Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na kanale Gotowanie z robotem kuchennym Cobbo. Dzisiaj mam dla Was propozycję z mojego przepisu. Będą to przepyszne bułeczki, takie zrobimy sobie zawijane z masełkiem ziołowo-czosnkowym i z serem. One będą idealne jako na przykład przekąska imprezowa, a latem sprawdzą się świetnie do grilla. Zatem gorąco Was zachęcam do obejrzenia przepisu oraz do subskrypcji mojego kanału. No to zaczniemy od przygotowania zaczynu do ciasta drożdżowego. Tutaj wyświetlają się wszystkie potrzebne składniki, które dzisiaj wykorzystamy do przygotowania tych bułeczek. Zatem przechodzimy do ręcznych ustawień i robimy bułeczki. Najpierw zaczniemy od funkcji wagi, bo to nam będzie potrzebne, i wlewamy 300 gramów wody. Te 2 gramy nie robią różnicy, zeruję wagę i dodaję 25 gramów świeżych drożdży. I jeszcze dodajemy łyżeczkę cukru. Zamkniemy pokrywę. Miareczkę możemy sobie nałożyć na górę. Wracamy do ustawień i ustawiamy czas 2 minuty. Temperatura 37 stopni, obroty 2. Startujemy. Zaczyn już mam wymieszany, to teraz z powrotem przechodzę do funkcji wagi i wsypuję pół kilograma mąki pszennej. Typ 650 jest u mnie. Wagę zeruję i wlewam 60 gramów oleju. I na koniec 2 łyżeczki soli. Zamykam. Miarka z powrotem na górze. Wracamy do ustawień ręcznych. Teraz przechodzę sobie tutaj do programów, które ma wbudowane Cobbo 7. Uruchamiam program ciasto. Ustawiam sobie na 4 minutki i startujemy. Teraz nam robot wyrobi ciasto.
No i teraz ciasto zostawiamy w tym robocie w garnku do wyrośnięcia na mniej więcej 45-50 minut. No i ciasto już nam wyrosło, to teraz je sobie przełożę na stół, tutaj wysypany mąką. Jeszcze podsypałam mąką. Ile to sobie jeszcze zagniotę. To ciasto jest takie troszkę lżejsze, nie jest takie zbite, przez to bułeczki właśnie będą takie fajne, puszyste. Teraz ciasto rozwałkujemy sobie na taki duży prostokąt. To jeszcze wcześniej, jak to ciasto nam wyrasta, możemy sobie już przygotować masełko czosnkowe. Ja tutaj mam masło, do tego 4 ząbki czosnku, zioła prowansalskie, trochę soli, pieprzu i mam tutaj posiekane natkę pietruszki razem z koperkiem. I teraz sobie to wszystko wymieszam. I teraz gotowe masło smarujemy nasze ciasto. Jak mamy posmarowane, to teraz mniej więcej na połówce rozkładamy 6 plasterków żółtego sera. I teraz nakładamy drugą połówkę ciasta. Dokładnie tutaj to dociskamy. I teraz sobie, jak chcemy mieć duże bułki, to możemy sobie od razu pokroić tak. A jak chcemy mieć takie malutkie bułeczki na imprezę na przykład jako dodatek, to możemy sobie przekroić najpierw tak, a potem zrobić tak. Ja dzisiaj robię od razu w ten sposób. Kroimy na takie mniej więcej 2-centymetrowe paski. I teraz każdy taki pasek zwijamy sobie w spiralkę i zawijamy sobie w ślimaczka i zakładamy pod spód. I taką bułeczkę odkładamy sobie na formę i zostawimy jeszcze na chwilę do wyrośnięcia.
No i tak przygotowane bułeczki zostawiamy na mniej więcej 10-15 minut, żeby się trochę napuszyły. Bułeczki już sobie trochę podrosły, w tym czasie już nagrzewamy piekarnik do temperatury 200 stopni. I jeszcze ostatnia czynność przed włożeniem do piekarnika, posmaruję sobie jajkiem i posypiemy na przykład czarnuszką. Może to być też ziarna sezamu, jeśli lubicie. Ja tutaj mam właśnie troszkę wymieszany sezam z czarnuszką. No i tak przygotowane bułeczki wkładamy do piekarnika mniej więcej na 20-25 minut, żeby nam się fajnie podrosły i przyrumieniły. No i bułki już mamy gotowe, upieczone, pachną fenomenalnie, wyglądają również fenomenalnie. To teraz je sobie przełożę na kratkę do wystudzenia. No i bułki już mamy gotowe, wystudzone. To teraz zobaczmy, jakie one są fajne w środku. Chrupiące, strzelające takie na zewnątrz, mięciutkie w środku. Naprawdę one są przepyszne. Idealne są w smaku. Naprawdę. Musicie wypróbować ten przepis. Ten przepis można również zrobić w robocie kuchennym cobbo 7 Smarty, ustawiając praktycznie te same parametry, co tutaj w cobbo 7. Myślę, że ten przepis również pojawi się w bazie wbudowanych przepisów w robocie kuchennym cobbo 7. Zapraszam Was również do oglądania innych filmów na moim kanale. Jeśli film Wam się podobał, oczywiście łapka w górę, dajcie znać w komentarzu, czy bułeczki smakują Wam równie świetnie jak mojej rodzinie. Mój syn już właśnie konsumuje na kolację, bo już się nie mógł doczekać, jak wyszły z piekarnika. Pamiętajcie, moi widzowie, że w opisie pod moimi filmami znajdziecie kody rabatowe udostępnione Wam dzięki firmie Cobbo Robotics. Możecie kupić roboty kuchenne cobbo 7 znacznie taniej, w kolorze białym, w limitowanej wersji w kolorze czarnym oraz najnowszego robota cobbo 7 Smarty. Zapraszam do kolejnego filmu. Do zobaczenia.